Książki, magazyn do słuchania.
Dzień dobry, Urszula Pieczek z Gazety Wyborczej, a dziś moją gościnią w podcaście Książki Magazyn do Słuchania jest profesor Ewa Graczyk, literaturoznawczyni i przewodnicząca jury Nagrody imienia Witolda Gombrowicza. Dzień dobry.
Dzień dobry pani i dzień dobry państwu.
W tym roku dziesiąta jubileuszowa edycja Nagrody imienia Gombrowicza. I zanim porozmawiamy o pięciu książkach, które Państwo w tym roku nominowaliście, chciałam zapytać, jak ta dziesiąta edycja wygląda i co przez te dziesięć lat zmieniło się w ogóle w myśleniu o debiucie, który Państwo nagradzacie.
Może będę mówiła przede wszystkim z własnego doświadczenia, no bo nie naradzałam się z innymi, więc będę mówiła tak, jak ja to widzę. To ja jestem, no można powiedzieć, taką akademicką literaturoznawczynią i ten epizod krytyczno-literacki, te dziesięć lat, które uczestniczyłam w nagrodzie, było, był dla mnie wielką przygodą, bardzo ciekawą. I rzeczywiście obserwacje te, te przez te dziesięć lat tych, no, ponieważ to było przeważnie gdzieś tak od sześćdziesięciu do stu książek, to znaczy, że przejrzałam, przeczytałam w części albo przeczytałam no, kilkaset książek, to jest no, współczesnych, to było coś ogromnego. Przede wszystkim byłam zaskoczona tym, jak debiuty mogą być różne. W pierwszym, w pierwszej edycji jedna z autor książek, Maciej Hen, nagrodziliśmy sześćdziesięcioletniego debiutanta, więc chociaż młodzi przeważnie debiutują, choć my, to też jest bardzo ważne, do nagrody dopuszczamy też drugie książki, uważając, że czasami te drugie są właściwym debiutem, tym, tym własnym głosem autorki czy autora. I ja mam wrażenie, że przez te dziesięć lat literatura pokazała jeszcze raz to, co narasta w całym świecie, ja mam wrażenie, piszącym. To znaczy to unieważnienie granic. To znaczy literatura, pisanie staje się opowiadaniem swoich doświadczeń i w bardzo różny sposób. Pojawia się proza fabularna i niefabularna, fikcjonalna i wykorzystująca doświadczenia prawdziwe. Te granice się zacierają, ale z drugiej strony, i to też jest bardzo ciekawe zjawisko, pojawiają się takie gatunki i rodzaje literatury bardzo mocno osadzone w sobie, jakby nawet sekciarskie, takie jak fantasy czy inne rodzaje, przede wszystkim mocno fikcjonalne.
Więc jakby to, to jest niezwykłe doświadczenie, jakby z jednej strony obserwować to jakby scalanie się wszystkich piszących w takim wspólnym szukaniu ponadgatunkowych, niegatunkowych rozstrzygnięć i form, a z drugiej strony też ta silna, silna jest ta enklawa gatunków bardzo wyrazistych, takich właśnie jak fantastyczne. To jest dla mnie, no bo te dziesięć lat to była ogromna przygoda.
To jest... To teraz Państwo w tym składzie kończycie już swoją kadencję bycia w jury.
Niestety, słusznie, ale niestety.
I chciałam zapytać, czy z jakąś nadzieją, obawą przygląda się Pani temu, co może być w przyszłych edycjach, na jakie wybory mogą, mogą stawiać przyszli jurorzy, ponieważ no, Nagroda Gombrowicza przez te dziesięć lat też wypracowała sobie pewną markę. Jak Pani na to patrzy?
No, ja myślę, że to był taki bardzo szczęśliwy miks, tak można powiedzieć, no, akademików, literaturoznawczyń i literaturoznawców, krytyków literackich. I myśmy chętnie i dużo rozmawiali i cieszę się, że, że, że wypracowaliśmy sobie ma- pewną markę. Nie, ja się nie obawiam. Myślę, że, że, że mo, chociaż bardzo się lubiliśmy i bardzo lubiliśmy rozmawiać i chociaż się czasem bardzo ostro kłóciliśmy, to <laughs> nigdy nie było tak, że, po, że przestaliśmy się lubić, co jest bardzo ważne, bo taka sympatia i chęć jeżdżenia do Radomia nas wszystkich jest, to wiem na pewno. Ale nie, nie boję się, dlatego że ja mam wrażenie, że, że, nie, że byłoby to jednak dość groźne, gdybyśmy tak się zestabilizowali w ekipę, która trwa sto lat. Więc to potrzebna jest zmiana. Musi przyjść nowy, nowy miks, nowe, nowe zmieszanie, nowe lektury.
A o co się Państwo kłóciliście najbardziej?
No i o to, czy, czy coś jest dobre, czy coś jest niedobre. To jest najważniejsze.
I rozumiem, że każdy um, inaczej to definiuje.
<laughs> To znaczy w większości wypadków się z, często się zgadzaliśmy, no, dochodziliśmy do porozumienia i też ciekawe było zobaczenie, oglądanie sojuszy, tak? Były pewne stałe układy, ja raczej tego nie zdradzę, ale mogłam sądzić, że się stowarzyszę w tym swoim wyborze z takimi i takimi osobami, prawda? Ale czasem ktoś mnie zaskakiwał bardzo. I, i wtedy, no bo jeżeli na przykład parę razy mi się zdarzyło, że coś pokochałam tylko ja, no i to się nie dało wtedy przeprowadzić. Jakieś, musimy mieć sojuszników wśród zespołu jury. I to, że myśmy się tak dobrze rozmawiali, że, że dyskutowaliśmy, że przekonywaliśmy do, I to było niezwykłe, że czasami mi się udawało przekonywać. A popatrz, to ma jednak taką wartość, popatrz na to, jak ona na przykład robi te dialogi, co, jakie to jest doświadczenie tu zawarte, prawda? A ona patrzy z tego punktu widzenia, a on to zrobił bardzo ciekawie, to wygląda na nieporadne, ale wcale takie nie jest, bo jest za tym taka i taka myśl. Tak ze sobą rozmawialiśmy i często się przekonywaliśmy do swoich racji.
Kapituły nagród literackich zazwyczaj mają nieparzystą liczbę członków. Czy pani wykorzystała swój głos jako przewodnicząca, który liczy się pewnie podwójnie, czy jakoś mocniej?
Oj tak. Nie, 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 raczej nie. Nie myślę, ja mam wrażenie, że przyjęliśmy taką technikę, że się y, porozumiewaliśmy do skutku, jak gdyby, jakby tak rozmawialiśmy, aż, aż się, y, aż wytworzyliśmy pewną wspólną zgodę na coś. Nie, nie, raczej nie korzystałam.
W tym roku powiedziała pani, że obserwuje pani wątek narastającej grozy w książkach i że widać, że świat jest w niebezpieczeństwie.
Tak.
Co to właściwie znaczy w takich powieściach czy w takich książkach, które są debiutami?
No, że niektóre książki, y, i to wśród młodych autorów to jest dość częste, dzieją się w takim, takiej czasoprzestrzeni, która jest albo trochę wysunięta do przodu i jak gdyby tak antycypuje przyszłość bardzo bliską, albo tak oświetla teraźniejszość, że już widać w niej to straszne zagrożenie środowiskowe, ekologiczne przede wszystkim. No w tym roku mamy takie dwie książki. To jest książka Mazur i książka, książka Joanny Mazur i Macieja Wnuka. To są te książki ewidentnie, w których ten wątek katastrofy już, która już jest, to, to jest podstawowy temat obydwu tych książek. One są zupełnie inne, ale to jest w nich wspólne. Ale nawet w tych książkach, które, które nie są dosłownie na ten temat, ten aspekt takiego smutku, takiego, takiego, takiego zagrożenia też jest bardzo wyraźny. Na przykład w tym, w książce Moniki Muskały o, o Ameryce, to w tej książce Podróż do Ameryki też jest bardzo wyraźny wątek tego niszczenia świata, takiego lekkomyślnego potwornie przez Amerykanów.
To może zaczniemy i przejdziemy teraz do tych pięciu nominowanych książek. Wspomniałam pani przed nagraniem, że uważam, że ta lista jest w tym roku dość odważna, a mam na myśli to, że rzeczywiście są to książki z bardzo małych oficyn wydawniczych, które nie są szeroko widoczne, omawiane. I czy w ogóle dla państwa ten wyznacznik wydawnictwa, czy miejsca, w które, które sygnuje dany debiut, jest jakoś istotny?
To znaczy czasami jest, to znaczy my, no niestety jest tak, że my mamy jakąś, no już wiemy z doświadczenia, że jest pewna ilość wydawnictw, po których raczej nie możemy się spodziewać niczego dobrego. Nie żebyśmy te książki skreślali, staramy się je uczciwie czytać i czasem się zdarza, że ona, że ta książka z tych wydawnictw, która ma u nas gorszą markę, jednak będzie, będzie na przykład nominowana. Ale i oczywiście te małe wydawnictwa, które tutaj są, to my też z kolei mamy z nimi dobre doświadczenia, z wieloma z nich. Ale jednak, to jest bardzo ważne, staramy się czytać teksty, to jest najważniejsze. Więc nie, nie posługujemy się kluczem wydawnictw. Ja przynajmniej tak czytam. Czytam jednak tekst, staram się słyszeć ten głos, formę, yy, odpowiedź na świat, w którym, w którym żyjemy. Tego szukam.
To zacznijmy może od pierwszej książki. Będę szła w kolejności alfabetycznej, czyli Barbara Elmanowska-Woliera, wydawnictwo J.
No to jest to bardzo, bardzo, bardzo interesująca książka, w której autorka i narratorka opowiada o swoim życiu, o swoim życiu miłosnym przede wszystkim, o swoim życiu rodzinnym, o problemach. Ten tytuł jest bardzo charakterystyczny, bo on wywodzi się z takiej metaforycznej sytuacji, kiedy narratorka widzi w pewnym momencie ptaki, które przykryte wolierą nie, nie uciekają z zamknięcia. Jakby nie są wolne. Dziewczynka, którą wtedy ta bohaterka jest dziewczynką, wypuszcza te ptaki, ale one powracają do tego miejsca, w którym były zniewolone, bo tam mają jedzenie, są zakorzenione. I to jest książka jakby o, ja bym, ja bym ją czytała jako książkę o możliwości kształtowania własnego życia, o tym, w jakim sensie jesteśmy wolni, co nas determinuje, jakie są nasze ograniczenia. To jest też książka osoby nieheteronormatywnej, queerowej i ten wątek ma tutaj też bardzo duże znaczenie, ponieważ, ponieważ bohaterka opowiada o swoich związkach z kobietami, jeden jest tutaj najważniejszy, dominujący, bardzo dziwny. Nie, nie opowiem tego Państwu, bo bardzo, bardzo ważne, warto to przeczytać. Opowiedziana jest tak nieśpiesznie, powoli i ten ton narracji taki melancholijny i bardzo, bardzo jest pociągający.
A jednocześnie jest to bardzo śmiała książka, taka erotycznie.
No jest to też moim zdaniem taka odpowiedź na pewien brak w literaturze polskiej, bo bardzo często mówi się o tym, że w literaturze polskiej ta literatura lesbijska jest słabo widoczna w ogóle. Więc to jest bardzo też ciekawy głos taki queerowy, ale też nie z literatury gejowskiej, tylko literatura lesbijska, która jest w Polsce jakoś słabo, słabo widoczna.
Tak, tak.
Kolejną książką na liście jest książka Joanny Mazur Ciepło Zimno, wydawnictwo Sekwoja, o której pani już y, y, zajawiła we wcześniejszej wypowiedzi. Co to za debiut?
No, też wydaje, wydaje mi się bardzo interesujący, bo to jest taka książka najklasyczniej właśnie postapokaliptyczna, opowiadająca o zagrożeniu, walce z zagrożeniem, o usytuowaniu się tego młodego pokolenia i młodej narratorki w świecie, w świecie, który jest już bardzo zagrożony, bardzo, bardzo przesycony katastrofą. Ja mam poczucie, że autorka musi się jeszcze bardzo wiele nauczyć, i, ale, ale ten ton i głos, taka, taka wrażliwość, odpowiedź na dzisiejsze czasy jest w tej książce dla mnie bardzo cenne. Ja, ja bardzo lubię tę książkę. Przy całej pewnej jakby jeszcze y, takiej młodości i naiwności tej książki.
A co jest naiwnego w tej książce, pani zdaniem?
<laughs> Wie pani, to trudno jest mi powiedzieć, bo, bo w tej chwili... Nie, nie, teraz nie, taki, taki, tak mi się to narzuciło, ale nie byłam w stanie obronić swojego sądu teraz.
<laughs> Rozumiem.
A pani tego tak nie odebrała?
E, nie, no ja też tak czuję, że ona jeszcze jest e, taka świeża. E, może w tym, może, w, może tutaj jest to, to słowo lepsze.
Tak, prawda?
E, I, I może przez to, że jest świeża, to może się też wydawać naiwna, ale rzeczywiście jakieś refleksje czy e, jakieś takie... No, ten sposób patrzenia na świat wydaje się interesujący, więc może tutaj jeszcze coś e,
Bardzo, bardzo, bardzo. Tak, tak, ale...
literacko, stylistycznie coś jeszcze można by jakoś dopracować, natomiast rzeczywiście ja odniosłam takie wrażenie, że to jest po prostu ciekawy głos.
Tak. Ciekawy głos i wyda- wydaje mi się, że dobra zapowiedź na przyszłość, prawda?
Mhm. Tak.
Że to jest ktoś, kto bardzo dobrze rokuje. Może jeszcze, jeszcze, jeszcze nie, może Joanna Mazur jeszcze nie dała tego, tego pełnego głosu, ale zapowiedzi są już bardzo wyraźne.
Kol- Dokładnie. Kolejną książką nominowaną jest książka Rondo Rodeo Moniki Muskały, wydawnictwo Nisza.
Tak, tak. No, ba- bardzo, ja, to jest też jedna z książek, tutaj nie będę, którą bardzo lubię. I to dla mnie też bardzo była taka ciekawa historia, bo jest, są pewne paralele i podobieństwa pomiędzy tą książką a książką Barbary Elmanowskiej, ponieważ odnosi się takie wrażenie, że bohaterki obu tych książek i narratorki są w podobnym wieku, wykonują ten sam zawód, są artystkami i fotograficzkami. Różni je orientacja seksualna, ale też obie bardzo dużo opowiadają o swoich związkach miłosnych, związkach seksualnych, a dodatkowo Muskała opowiada o podróży do Stanów Zjednoczonych po takiej, po Ameryce tej sierocej, takiej z pasa rdzy.
Mhm.
I to jakby zderzenie jakby takich konfliktów i problemów osobistych narratorki z tym przejmującym obrazem poznawanej w podróży, no bo to też jest książka drogi. Ten dalekie echo podróży bitników się przypominają. Więc y, jest tutaj ten wątek jak gdyby bardzo tradycyjny, ponieważ autorka odnosi się do tej tradycji właśnie takiej y, podróży drogi przez Amerykę, którą znamy z kina, z literatury, ale jednocześnie jest to książka emigrantki, europejskiej emigrantki, która ma takie zwielokrotnione, zwielokrotnioną perspektywy austriacko, europejsko, polsko i w tym najdalszym oddaleniu z, y, amerykańską. Czyli też ten miks, którym, którym jest ta książka, bardzo sprawnie, brawurowo napisana, jest bardzo interesująca. To się też świetnie czyta.
No, to jest też książka autorki, która może jest debiutantką, ale jest też bardzo doświadczoną tłumaczką i która ma też w swoim dorobku pracę na planie filmowym, więc to też jest bardzo ciekawe w tej książce, że rzeczywiście tam się odbija taka perspektywa też osoby, która trochę patrzy, um, robiąc sceny, mam, mam takie poczucie. To znaczy jest, jest coś w tej, w tej książce.
Tak, tak, tak. Tak, my widzimy, prawda?
Mhm.
Ciągle widzimy, widzimy te poszczególne sekwencje, sceny, fragmenty i też kolaż, który się dokonuje w tej książce, jest bardzo, bardzo ciekawy. I to takie te...
To przejdźmy do teraz do kolejnej książki, czyli książka Katarzyny Sobczuk Mała Empiria.
Tak,
Dowody.
tak. No, a muszę przyznać, że z tą książką ja osobiście miałam największy kłopot.
Właściwie można by powiedzieć już sama, jest to jedyna książka niefabularna, którą mamy w tym zbiorze, co, co jest dość nie, nieoczywiste, bo czasami było tak, że myśmy mieli takie książki więcej, większą ich ilość w niektórych innych latach. A tutaj to jest tylko ta książka. Pozostałe książki, cztery książki, które wybraliśmy, są jednak zdecydowanie fabularne i, i fikcjonalne. To znaczy mają ten, tą domieszkę fikcji bardzo silną. Natomiast u Katarzyny Sobczak pojawia się jakby taka opowieść, która też opowieść o tym, jak można doświadczać momentu życia, w którym jest autorka. To znaczy autorka, która jest, można powiedzieć, w średnim wieku, nie jest jeszcze w żadnym wypadku stara, broń Boże, ale już czuje, że, że będzie stara, tak bym to powiedziała. Mówię, sama mam ponad siedemdziesiątkę, dlatego używam tak bezwstydnie słowa stara. Albo dlatego, że nie lubię tych różnych eufemizmów. I tutaj jakby on, ona się zastanawia, jak odbiera rodzinę, związki, jakie są jej relacje z rodzicami, którzy żyją, i z dziećmi, którzy, które dorastają, jak odbiera świat, jak odbiera przyrodę. To, to jest taki zbiór jakby mikroesejów, które układają się na taką narracyjną, no, no taką jakby na częściowo na narrację, opowieść o sobie, ale o sobie, która jest traktowana jak, trochę jak taki, jaki taki modelowy podmiot, który poznaje, ma taką bardzo, jest intelektualistką, ma dużą wiedzę filozoficzną i ją wykorzystuje. Takie rozważania egzystencjalno-filozoficzno-etnologiczne, bym powiedziała, ze swojego położenia, a taka swoista autoetnologia.
To jest też ciekawe, bo kiedy mówiła Pani o tej grozie, to ja mam, miałam, szczerze mówiąc, przy tej książce naj, największą dozę takiego niepokoju. To znaczy, mm, on co prawda jest z jednej strony bardzo mocno osadzona w codzienności i w takich rytuałach i w odkrywaniu w sumie na nowo tego, co już jest znane i jakoś dobrze opowiedziane, ale jakieś miałam takie poczucie lekkiego nieto- niepokoju wynikającego z, z takiej nieuchronnej zmiany, która nadchodzi.
Tak? Tak.
Nie wiem, nie wiem, czy dobrze to jakoś łapię w tym momencie, natomiast jakoś czułam e, może nie taką grozę, jak w tych książkach, które opowiadają wprost o um, rozmontowywaniu świata i w ogóle o katastrofie klimatycznej, natomiast tę grozę czułam na zupełnie jakimś innym poziomie, to znaczy na takim bardzo przyziemnym i egzystencjalnym.
Tak. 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 Tak, ja się zgadzam, bo jest taka jakby można, ja bym to powiedziała, taka groza codzienności, prawda?
Tak.
To znaczy, że, że jakby ta, ten czas płynie, tutaj my czujemy ten czas, prawda?
On sprawia, że nie ma, nie mamy oparcia, prawda? Autorka, autorka się tak ciągle y, zastanawia i właśnie te detale, które są tutaj tak ważne, one też są niepokojące, prawda? Bo nawet te, ta okładka, która pokazuje jakby takie, taki jakby model, no tak, makietę.
Jakąś makietę? Coś takiego? To, to...
My czujemy trochę taki niepokój, jak oglądając schody Piranesiego, prawda?
Mhm.
Jakbyśmy byli wewnątrz, jakby ktoś się nami bawił. Nie wiem, nie wiem czy, czy, czy dobrze oddaję ten niepokój, o którym pani mówi.
Tak.
Jakbyśmy byli w czyimś pudełku.
Te, tak mi się też wydaje. To jest właśnie jakiś taki, yy, nie wiem, może też yy, wynika to z tego, że rzeczywiście ten namysł yy, nad tymi rytuałami i tym życiem codziennym, jakby miałam takie poczucie, jakby odbierał samo przeżywanie, tylko jakby zostawiał tę myśl, więc może tutaj jest jakiś taki moment, w którym ten niepokój się jakoś wyłania, przynajmniej w mojej, w mojej lekturze.
Tak.
A stawkę zamyka książka Macieja Wnuka Miejsca odległe, wydana przez Biuro Literackie.
No i to też jest bardzo taka, to też jest yy, świetna książka, ja mam takie poczucie, która składa się z kilku opowiadań, ewidentnie, dramatycznie, no, katastroficznych. I niezwykłość tej książki polega na tym, że ona jest tak, składa się z opowiadań, które jednak są cyklem bardzo misternie skonstruowanym. Ciągle w tej, w tej książce powracają czasem dyskretnie, czasem na pierwszym planie motywy, które są we wszystkich opowiadaniach. To jest bardzo przemyślany sposób, cykl, który zamyka się i kończy i rzeczywiście kiedy kończymy, to wtedy nasz niepokój o świat i o tym, co będzie, robi się naprawdę już ogromny. No, bo to jest bardzo dojrzała i świetna taka literacka książka. Na przykład opowieść o ostatnim języku, o, o kobiecie zatrutej przez straszne treści w cyberprzestrzeni. To są przejmujące rzeczy.
Laureata bądź laureatkę dziesiątej jubileuszowej edycji Nagrody Gombrowicza poznamy we wrześniu podczas festiwalu Opętani Literaturą.
Tak?
To będzie święto debiutu, mimo tego, że o grozie świata opowiadające. Zachęcam Państwa do śledzenia i do czytania tych książek, które w tym roku jury wybrało.
Bardzo dziękuję, bardzo.
A za rozmowę dziękuję profesor Ewie Graczyk, przewodniczącej kapituły Nagrody Literackiej imienia Witolda Gombrowicza.
Ja również bardzo dziękuję.
Do usłyszenia. Urszula Pieczek.